W wiadomościach coraz częściej zdarzają się wpadki, które spostrzegawczy widzowie od razu zauważają. W ostatnim wydaniu programu, gdy Danuta Holecka zapowiadała wejście ze Stanów Zjednoczonych, nagle została wyciszona, a zamiast studia widzowie zobaczyli reportera, który stał ze zamkniętymi ustami. O znaczenie Polski na świecie, w Nowym Jorku, pytał Piotr Pawelec. Zaczęła wówczas Holecka, lecz nie zdołała dokończyć. Kilka sekund później realizatorzy naprawili swój błąd. Ponownie pokazali na wizji prowadzącą i puścili fragment jej wypowiedzi. Niemniej jednak ponownie ją wyciszono, gdy na ekranie pojawił się reporter. Mężczyzna zaczął odpowiadać na zadane przez Holecką pytanie. Choć widzowie usłyszeli jego odpowiedź, ruch ust nie współgrał z obrazem. Dopiero po chwili udało się pokonać tę wpadkę na antenie, i w końcu wszystko wróciło do normy. W minioną środę na antenie TVP także doszło do zaskakującej wpadki. Podczas wieczornego wydania wiadomości, które wyemitowano o 19:30, Danuta Holecka zapowiedziała, że prosto z Woronicza połączy się z Rafałem Stańczykiem. Reporter publicznego nadawcy miał bowiem opowiedzieć o zakupie przez Polskę 96 śmigłowców Apache prosto z Waszyngtonu. Choć widzom ukazała się ulica miasta, na której pełno było przechodniów, oraz Kapitol widoczny tuż za nią, niewiele miała wspólnego z prawdą. Dociekliwi dostrzegli, że mężczyzna nadaje, stojąc na tle tzw. green screenu. Tło widoczne za reporterem było jedynie sztucznie nałożonym obrazem, który miał imitować rzeczywisty wygląd ulicy. Wpadkę zdradziło charakterystyczne zazielenienie wokół postaci reportera, a zwłaszcza jego dłoni, którymi gestykulował, mówiąc. Uwagę zwracał również kontrast kolorystyczny tła i samego reportera, który był zbyt mocno doświetlony światłem lamp. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.